Dobrze, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części naszego e, tutoriala do moda ComputerCraft. E, dzisiaj sobie omówimy programy związane z e, żółwiami, czyli turtles. E, może zacznijmy najpierw od tego, jak te żółwie, prawda, e, zbudować. E, żółwie, żółwie, żółwie. Hmm, chwila, moment, sobie ściszę. E, I teraz tak, e, turtles, tak, turtle. Mamy różne typy żółwi. E, to mogą być żółwie mining turtle, może być wireless mining turtle, czyli bezprzewodowy, może być digging, melee, czyli do walki. No, w zależności z tego właśnie jak robimy, bo jak kliknę teraz recipe, no to zwykłego żółwia, który może przenosić w sobie itemy, czyli służy do powiedzmy przenoszenia itemów, robimy w ten sposób. Potrzebujemy na środku komputer, chest i iron ingot, czyli tak średnio, jeżeli chodzi, znaczy no zależy jakie mamy mody, nie? Jak mamy Industrial Crafta, to jest tani recipe. Jak mamy tylko czystego Minecrafta i Computercrafta, no to jest taki recipe powiedzmy, no trochę drogi. Droższy, może nie drogi, tylko droższy. Wireless natomiast potrzebujemy połączenia modemu i zwykłego Turtlesa. Modem jest bardzo drogi, bo potrzebuje jedną, ender, jedno Ender Pearl. Niemniej jednak, jeżeli już o, mówimy o tym, jak coś jest drogie, to muszę stwierdzić, że komputer jest za tani. Redstone i Glass Pane, co to jest? To jest bardzo mało. Mm, moim zdaniem zdecydowanie za mało. Dobrze. No jeszcze może być też, yy, może też być yy, Crafty Turtle, czyli yy, żółw, który będzie za nas craftował itemy. Yy, no, tak jak nie trudno się już domyślić, jeżeli na przykład chcemy yy, sobie zrobić yy, Melee Turtle, to po prostu łączymy Diamond Sword z, ze zwykłym żółwiem, prawda? Czyli musimy mieć zwykły żółw i jakieś diamentowe narzędzie. No i akurat co do żółwi, no to muszę stwierdzić, że jest odpowiednia cena, czyli potrzebujemy diamentów, tak? Bo diamentowe e, narzędzia tylko i wyłącznie są w recipe'ach. No to to jest tak. Natomiast ja o, mm, bardzo bym był zadowolony, jeśli budując komputer by był potrzebny jakiś diament albo cokolwiek innego, co jest droższe od kamienia i redstone'a i kawałka szkła. No dobra.
No ale teraz przejdźmy już do rzeczy. Omówiliśmy sobie mniej więcej, co te turtlesy jakie mogą być. No i co teraz one mogą robić? Mogą się poruszać w lewo, w prawo, do góry, do dołu, mogą kopać, ścinać, stawiać bloki też mogą. Więc to są nasi pracownicy e, wielozadaniowi, tak? Pomocnicy, pracownicy, no coś takiego. O Jezu, zniknęło. Dobra, już jest z powrotem. No i podstawowa sprawa. Żółw, by pracować, potrzebuje, prawda? Żółw, by pracować, potrzebuje e, jakiejś energii, zasilania. On działa na zasadzie zwykłego piecyka. E, czyli jeżeli chcemy go zasilić, to potrzebujemy albo lawę, albo coala, albo drewno zwykłe, cokolwiek. E, oczywiście każdy item ma inną tam swoją kaloryczność przy spalaniu, więc daje odpowiednio więcej energii, czyli nasz e, żółw może przebyć odpowiednio więcej kratek. Żeby zobaczyć, ile mamy paliwa, znaczy się na ile kratek starczy nam paliwa, w ten sposób to się patrzy, no to musimy sobie napisać własną funkcję, bo jej nie ma wbudowanej. Ja ją nazwałem sobie fuel, czyli po prostu paliwo po angielsku. No i żeby uzyskać dostęp do tego, ile mamy tego paliwka, prawda? Ile mamy tego paliwka, to po prostu musimy użyć z A P I Turtle, no jak nie trudno się domyślić, no, czyli żółw, metody getFuelLevel, czyli pobierz poziom paliwa. No i metoda zwraca nam ilość kratek, jaką może pokonać żółwik na pozostałym jeszcze w jego wnętrzu paliwie. Jak jest zero, to znaczy, że nie ma paliwa i nie może się poruszyć nawet na jedną kratkę. No czy jak na przykład teraz piszę fuel, no to mi się wyświetli zero, bo nasz, nasz żółwik nie ma w środku, nie ma w środku żadnego paliwa. Jak można dać mu paliwo? Jest taka opcja jak refuel, wbudowana funkcja refuel, która jak widać też zwraca, <laughs> jak też zwraca nam ilość, ilość paliwa, która jest w środku. No tego akurat nie wiedziałem, ale dobra. Natomiast jak wpiszemy help refuel, no to nam się pokaże, że możemy że możemy albo wpisać refuel na przykład dziesięć, czyli wtedy nam doda dziesięć sztuk na przykład, nie wiem, węgla, albo all, czyli wszystko, cały stack. Eee, dobra, clear. Eee, Jak, jak go napełnić? No potrzebujemy jakiegoś tego, czyli coal na przykład. Jedną sztukę powiedzmy i umieszczamy ją w zaznaczonym taką obramówką tutaj slocie, tak? Tej z prawej strony. I teraz wpiszemy refuel, no i wpiszemy all, bo tu jest i tak jedna sztuka. No i fuel level jest osiemdziesiąt, czyli nasz, yy, nasz żółwik może przebić osiemdziesiąt kratek. Ja napisałem sobie taką mm, przykładową yy, no, metodę, która pozwala mi opróżnić go, bo a to będzie mi potrzebne, będzie mi potrzebny jeszcze pusty, czyli po prostu yy, nie tak, yy, Jezu, jak to się nazywało, moveSquare. Taką funkcję sobie napisałem i on teraz będzie sobie chodził naokoło po kwadracie i powoli tracił ten nasz fuel. A w tym czasie my się zajmiemy kodem już tym najważniejszym, czyli ruch kropka lua. Ruch kropka lua. E, jako argumenty startowe przyjmuje kierunek, no bo musimy wiedzieć, w którą stronę nasz chcemy skierować naszego, dobra, tylko to nie chodzi, muszę wcisnąć E. E, w którą stronę chcemy skierować naszego żółwika, no i dystans, czyli ile kratek ma pokonać. No i teraz standardowo sprawdzamy najpierw argumenty startowe, czy dobrze nam użytkownik podał. Jeśli nie, no to drukujemy jakieś tam rzeczy, że podałeś złe parametry, tak powinno to wyglądać. No i teraz używam pętli for do odliczenia dystansu, który pokonał, no bo no, i, czyli licznik, to po prostu będzie liczba pokonanych kratek. Zaczynamy od jedynki do dystansu, czyli tam jak ma być pięć kratek, to będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. No i teraz tak, sprawdzam, czy żółwik ma paliwo i może się poruszać. No to jest tutaj link oczywiście jak zwykle w moich komentarzach do A P I, które jest w internecie, razem ze wszystkimi możliwościami naszego żółwia. No i to jest get fuel level ponad zero, czyli jeśli jest więcej niż zero, może, czyli jeżeli może pokonać więcej niż zero kratek na tym paliwie, co ma, no to wtedy mogę coś z nim robić, czyli się poruszać może. E, no dobra. No i teraz tak, jeśli po, ma się poruszać w, do przodu, czyli po angielsku forward, e, no to tutaj poruszam go do przodu. Jeśli wywołamy funkcję, która zwraca nam wartość logiczną w ifie, czyli w wyrażeniu warunkowym, o w ten sposób, to ona się wykona również. E, także nie musimy pisać czegoś takiego, że mm, bo turn forward, jak każdy, każda metoda, która porusza naszym yy, żółwikiem, yy, ona zwraca nam wartość logiczną true or false. True, czyli prawda, jeśli udało się poruszyć o jedną kratkę. False, jeśli z jakichś przyczyn nie udało się poruszyć żółwikowi o jedną kratkę. No i jeśli zwróci nam false, czyli pójście o jedną kratkę naprzód naszego żółwika Nie udało się z jakichś przyczyn, to wtedy e, zakładamy, że pewnie natrafił na jakiś blok, czy na przykład nasz żółwik poruszał się do przodu i nagle ma ścianę z dirtu. No to trzeba by ją przekopać, nie? No to po prostu wywoły-, wywołujemy metodę dig. Dig, y, kop-, wykopuje klocek, który jest z przodu naszego żółwika. No i jak już wykopiemy ten klocek i umieścimy go w inventory, bo automatycznie on się pojawia w inventory naszego żółwia, no to wtedy trzeba turtle forward, czyli trzeba go przesunąć, można już go przesunąć do przodu. Jeśli mamy back, czyli do tyłu, to sprawa się komplikuje, bo jeśli z tyłu napotkamy na jakąś przeszkodę, czyli jeśli tu będzie false, to wtedy nie ma takiej, mm, nie ma takiej metody, która pozwala nam mm, coś wykopać za żółwikiem. Możemy tylko wykopać przed żółwikiem. Tylko przed żółwikiem można kopać. Ehm, dlatego, żeby móc coś, co blokuje go z tyłu, usunąć, no to musimy go obrócić, tak żeby jego przód był z tyłu, czyli po prostu wykonać obrót żółwika o sto osiemdziesiąt stopni. Ja to robię w lewą stronę, można to zrobić też w prawą. A więc używam gotowej metody turn left, która obraca żółwika o dziewięćdziesiąt stopni w lewo. No i jeszcze raz o dziewięćdziesiąt stopni, to razem jest sto osiemdziesiąt. No i przez to on się obraca, no jak był przód, powiedzmy, na wprost nas, tak teraz jego przód jest, e, dla nas niewidoczny z tyłu. No i gdy już go obrócę, no to muszę wykopać. Wykopuję ten klocek, który mu przeszkadzał i poruszam się do przodu. Przesuwam się jedną kratkę do przodu, gdyż, e, jest teraz odwrócony o sto osiemdziesiąt stopni. No ale że my chcieliśmy się poruszać do tyłu, no to po prostu, y, obracam go znowu w lewo, w lewo o sto osiemdziesiąt stopni i znowu jest w takim ułożeniu, jak był na samym początku. Ja to Wam zaraz zaprezentuję, jak to wygląda. Dalej mamy left, czyli w lewo. E, polega to na tym, że obraca się nasz żółwik w lewo, po czym rusza na wprost. Czyli powiedzmy, że załóżmy stoimy i patrzymy się na jakieś drzewko. W tą samą stronę jest zwrócony nasz żółw i chcemy, żeby od, w lewo od tego drzewka, mm, nasz żółw pojechał. No to po prostu dajemy mu tą komendę tam left w tym naszym, w naszej w programie ruch i on skręca w lewo i o określoną liczbę, liczbę kratek posu-, przesuwa się w lewą stronę. Po prostu musimy go obrócić, bo nie ma czegoś takiego jak, yy, poruszanie się bokiem. Żółwie nie poruszają się bokiem. Te w Minecrafcie i z tego co wiem, te w, no, w realnym życiu też się nie poruszają bokiem. To, to nie są kraby, więc musi się obrócić, prawda, twarzą do kierunku, w którym ma się poruszać. To samo z right. Up. Up jest o tyle wygodne, że Jest o tyle wygodne, że jest opcja dig up, czyli kop do góry, więc jeżeli coś jest nad turtlesem i nam przeszkadza, no po prostu to wykopię. Tak samo z down, czyli w dół, też nie ma problemu. No i teraz jest coś takiego, że tu było pytanie, czy, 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 czy jest paliwko. Jeśli nie ma paliwka, czyli else, dopóki żółwik nie ma paliwa, czyli while ten fuel level jest poniżej zera lub równy zero, to wtedy proszę nakarm swojego żółwika, umieść trochę paliwa w zaznaczonym slocie. Czekam pięć sekund na to, czy użytkownik raczył nakarmić żółwika, czy nie. Sprawdzam. Jeśli nie, no to po prostu znowu się obraca pętla. Jeśli jednak by zdążył przez te pięć sekund go nakarmić, no to wtedy sukces jest, żółw nakarmiony, może wracać do pracy. Dobra, mam nadzieję, że on się tutaj rozładował w tym, w tym czasie. Tak, rozładował się. Jak teraz wpiszę fuel, to fuel. Fuel, no to jest zero. No i teraz zobaczmy, jak ten mój programik działa, tak? L S. L S to będzie ruch Lua. No dobra, no to teraz podajemy tak. Ruch kropka lua. Powiedzmy forward, czyli do przodu i pięć kratek. Jak widać, proszę nakarm swojego żółwika. Umieść trochę paliwa w zaznaczonym slocie, czyli tym. Jak widać, co pięć sekund będzie nam się to drukowało. Dlaczego? Dlatego, że żółwik nie ma paliwa. Trzeba mu go da-, dać to paliwko. Czyli teraz damy mu paliwko. O, jest coal. Wsadzimy paliwko. Tylko czy ja tutaj zrobiłem refuel? A, nie zrobiłem refuel. A, wróć, wróć, wróć. Mm, jest błąd, bo przecież sprawdzam. I teraz jak sprawdzam, to musi być turtle. E, w A P I turtle jest też metoda re, re, refuel. Refuel. No i tutaj co podajemy? Pewnie all. Tak? No pewnie tak. E, expected number. Aha, no to... Hmm, no nie wiem. A jak wpiszę więcej niż jest, czyli sześćdziesiąt cztery na przykład, a będzie tylko jeden, to co, zrefueluje się? E, nakarmiłeś żółwika? Jest! Nasz żółwik ruszył się o pięć kratek, bo go nakarmiliśmy i miał siłę, żeby móc pobiec przed siebie. No, czyli teraz już skrypt jest w pełni działający. Po prostu zapomniałem napisać, żeby się zrefuelowało, nie? No bo to bez sensu było w takim układzie. No i jak widać, podążył nam w prawo. Teraz go, niech po-, pojedzie sobie, nie wiem, w lewo o pięć kratek.
Left. Obrócił się i pojechał w lewo o pięć kratek. Teraz mogę zrobić do tyłu o pięć kratek. Jedzie do tyłu elegancko. Teraz mogę pójść o krok dalej. Mogę zrobić coś takiego jak... Co ja chciałem? Ja chciałem dirt. Dirt. No i teraz powiedzmy, zrobię z tyłu zasłonę z dirtu, może nie tu, bo od razu nie będzie widać, ale na przykład tu zrobię takie dwie zasłony, albo jeszcze nie tak, tak zrobimy. Nie tak, o tak. I teraz zróbmy back, tak jak wam wspominałem. Back pięć. Doszedł, obrócił się, ska-, skasował, obrócił się, doszedł, obrócił się, skasował i poszedł dalej. Dobra, jeżeli byśmy chcieli z przodu mu zrobić, takie to, to oto właśnie za mm, tor przeszkód taki, forward, no to dojeżdża kopię, dojeżdża kopię i przejechał pięć kratek. E, jak widać, dirt pojawia się w tym aktywnym slocie. E, to też jest ważne, żeby te sloty, to, ten aktywny slot to jest slot wejścia do żółwika, czyli można w nim wprowadzać paliwo i tak dalej. E, no dobra, co tu jeszcze mogę wam pokazać? No, że jak w lewo skręci, to też zniszczy, prawda? E, gdzie to było? Left. Obrócił się i zniszczył elegancko pięć sztuk. Się przesunął o pięć krateczek. Może też pojechać nam oczywiście do góry. Up. Może nie pięć, bo nie dostanę, ale dwa. dwa do góry. Powiedzmy, że zrobimy trzy w dół, żeby wykopał sobie dziurkę, jamkę powiedzmy w ten sposób, w której zamieszka. Wykopał i zszedł na dół. Czyli jak widać elegancko działa. Mogę w każdej wpisać, w chwili wpisać moje fuel. Wiem, że jeszcze może przebyć czterdzieści siedem kratek. No powiedzmy, że go podniesiemy o jedno do góry. Nie dwa, tylko o jedno. I teraz wydamy fuel. No i jak widać czterdzieści sześć. To co tylko potwierdza to, że tak jak powiedziałem, to oznacza, ile kratek może przebyć jeszcze nasz, e, nasz e, żółwik. Ktoś mi zgłaszał buga, że to niby mój ten e, modpack jest wadliwy i e, w Computercrafcie żółwie się nie poruszają, tylko mogą się obracać. Dlaczego coś takiego się zdarzyło temu użytkownikowi, który to zgłaszał? Dlatego, że jeśli nie nakarmicie żółwika, nie dacie mu paliwka, to on będzie mógł się tylko obracać. On się będzie mógł tylko obracać.
E, natomiast nie poruszy się ani do przodu, ani do tyłu, ani, ani do góry, ani do dołu. Żeby to zrobić, żeby się poruszać, musi mieć paliwo. E, dobrze. I to jest generalnie tyle, co wam chciałem powiedzieć. Może jeszcze, nie wiem, zetnijmy drzewo jedno? To tylko wam, no bo tak, generalnie rzecz biorąc, można sobie w ogóle napisać taki programik. Gorąco was do tego za-, zachęcam, bo ja nie zamierzam wam wszystkiego na tacy pokazywać, ale już teraz wiem, że na pewno nagram let's play, w którym będzie ComputerCraft, bo naprawdę bardzo mnie wciągna, wciągnęła ta modyfikacja, bardzo mi się podoba to, że mogę różne rzeczy w niej pisać. Jeżeli chodzi o informatykę, ostatnio taki trochę renesans zainteresowania przechodzę, czyli z powrotem, e, z powrotem zakochałem się w pi-, w pisaniu programów. E, dzięki Minecraftowi między innymi, Kwintopakowi i tak dalej. No znowu z wielką chęcią piszę programy różno-, różniste. E, także pewnie na, na pewno na, na pewno nakręcę let's play z modami, więc to będzie też z Computercraftem przede wszystkim. No i teraz tak, jak sobie zniszczyłem kilofem ładnie naszego Mining Turtle'a, to powiedzmy, że go sobie postawię tu. No i można to oczywiście zaprogramować mu nie tylko, że on będzie w prawo, w górę, ale też jakieś tam jeszcze inne, powiedzmy, może od razu wejdę na to A P I i wam zwrócę uwagę na, zwu-, zw-, <laughs> zwrócę uwagę na ważne rzeczy. Eee, no place to wiadomo, że to będzie postaw jakiś, e, postawi klocek, który jest w tym zaznaczonym slocie, o którym wam mówiłem. Jest też, e, opcja select, m, która, mm, potrafi zaznaczać inne sloty, bo tam jak widzieliście jest tych slotów sporo. Jak wejdę teraz do żółwika, e, to on tutaj ma tych slotów raz, dwa, trzy, cztery na cztery, szesnaście slotów. E, pierwszy to jest ten, e, w lewym górnym rogu. Numerek ma, bo tutaj trzeba podać numer tego slota. No i mm, można też policzyć itemy, które są w danym slocie. Można chyba sprawdzić też ich typ, e, jeżeli się nie mylę. Em, aha, czyli można porównywać sloty, compare to. Mm, czy są takie same itemy, ten sam typ itemów w danym sl-, slocie. Można transferować itemy ze slotu do slotu, e, w określoną ilością. E, ten number, e, to slot, sack, sack? E, ta, podnoszenie jakichś itemów, które leżą na ziemi. I co ja chciałem wam pokazać ciekawego, bo do czego to by było? A wypadałoby wiedzieć, czy coś jest. E, jest.
Tylko że, tylko że to nie jest do końca to, co bym chciał. No ale powiedzmy, że jeśli byśmy zrobili plantację na płaskim terenie, powiedzmy, że tutaj, na tej wyspie na przykład, robimy jakąś tam kwadratową plantację, ważne, żeby to jakiś miało ładny ten, na przykład kwadratowy, kwadratowy, no w kształcie kwadratu, kształt chciałem powiedzieć kwadratowy. No i tam porozstawiamy sobie sadzonki, drzewka będą sobie rosły w jakimś tam uporządkowanym tym, to możemy napisać taki skrypt, który będzie automatycznie co jakiś zadany czas włączał naszego żółwika, który zacznie po tym całym naszym kwadratowym polu się poruszać, jeśli załóżmy tak, no tak jak tutaj jest. On powiedzmy porusza się teraz do przodu i nagle napotyka ten blok. O, czyli napotyka jakikolwiek blok. No, jako że to będzie plantacja drzew, no to na pewno jedyny blok, który będzie wystawał ponad, ponad ziemię, czyli będzie na wysokości żółwika, to ten, tym jedynym blokiem będzie na pewno drewno. Czyli załóżmy, on sprawdził, że tu jest jakiś blok przed nim, coś go blokuje. E, no, czyli to jest e, funkcja detect, czyli czy z przodu, detect up, czy nad nim, detect down, czy pod nim. Detect, czyli czy z przodu. No i wtedy tą, jeśli ta funkcja zwróci true, czyli prawdę, no to wiemy, że to mamy pierwsze drzewo do ścięcia. Więc bierzemy dig, czyli kop, wycinaj, wytnie ten pierwszy bloczek. No i teraz jak już wiemy, że tutaj jest, no to wypadałoby teraz wędrować sobie do góry, prawda? E, czyli teraz zamiast, e, zamiast detect e, używamy detect up i robimy pętlę while. While detect up is true. Czyli dopóki, dopóki nad naszym żółwikiem jest jakiś blok, a więc będzie to blok drewna, to tam trzeba będzie w tym while'u napisać, żeby nasz żółwik ten blok zebrał, który jest nad nim i przesunął się o jedną kratkę do góry. Te dwie rzeczy. I potem w następnym obrocie znowu sprawdza. Jeśli znowu jest, no to kolejny blok wycina, kolejny blok, aż dochodzi na samą górę. I teraz ważna sprawa, bo nasz żółwik powinien wrócić na dół, prawda? Powinien wrócić na dół. Więc trzeba sobie zrobić zmienną pomocniczą, e, która będzie zaczynać się od zera, będzie się zerować w momencie, kiedy żółwik dochodzi do jakiegoś bloku. Tutaj będzie osiągała wartość zero. I teraz tak, e, gdy przesunie się raz do góry, zwiększymy ją o jeden. Gdy przesunie się drugi raz, znowu o jeden. I na przykład jak drzewko będzie miało wielkość sześć i żółwik poruszy się sześć razy do góry, sześć kratek do góry, to ta zmienna pomocnicza będzie miała ostatecznie wartość sześć. I potem wystarczy, jak już ten wyjdziemy z tego while'a, napisać pętlę for, która z powrotem naszego żółwika obniży, czyli po prostu wystartujemy, albo ewentualnie tam i będzie, licznik będzie jedynką, a docelowa wartość będzie tą zmienną pomocniczą, czyli w tym przypadku naszym przykładowym będzie to szóstka. No i ta szóstka, on nam zejdzie na sam dół, no i gdy zejdzie na sam dół, no to trzeba z powrotem wrócić do, do funkcji czy tam metody, która pozwalała żółwikowi podróżować. Ewentualnie możemy żółwika jeszcze zaopatrzyć, prawda, zaopatrzyć w sadzonki. Zaopatrzyć w sadzonki i wtedy wystarczy użyć funkcji, trzeba by go cofnąć o jedną kratkę, żeby znowu był przed tym miejscem, gdzie się zatrzymał przed wycinaniem. I, i użyć funkcji, gdzie to jest? Place. Eee, place. I po prostu użyć funkcji place. Wtedy on przed sobą postawi nam sadzonkę, zasadzi nowe drzewo. No i wyruszy w drogę. No i powiedzmy, że sobie zrobiliśmy te drzewka na kwadracie, no to po prostu zaprogramujemy go w ten sposób, że on będzie po tym kwadracie podróżował. Czyli na przykład dochodzi do tego momentu, tutaj wyciął drzewo, skręca w prawo, tutaj jest kolejne drzewo, wycina, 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 skręca w prawo, tutaj jest kolejne drzewo, wycina, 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 skręca w lewo, tu jest kolejne drzewo, wycina, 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 skręca w lewo, tu jest kolejne drzewo, w prawo i tak sobie chodzi takim, takim zygzakiem i wycina drzewa. Dodatkowo jeszcze można tutaj wcześniej wspomnianą funkcję, która się nazywa sack, tak? E, która podnosi itemy, bo załóżmy, że wsadziliśmy mu stack sadzonek, a on tak pracuje w pocie czoła, nie? A przecież jak drzewo obumiera, to sadzonki spadają na ziemię. No to jak on tak sobie będzie, jeżeli na przykład on tak sobie będzie chodził po tym kwadracie i załóżmy zrobimy, zaimplementujemy to chodzenie w ten sposób, że on będzie przejdzie po wszystkich kratkach w tym, na tym terenie, no to jest duże prawdopodobieństwo, że podczas tej podróży napotka jakieś leżące, yy, leżące yy, sadzonki. I wtedy yy, No i wtedy po prostu za każdym razem, gdy będziemy wchodzić na nowy, nową kratkę, na przykład wchodzimy na tą kratkę albo na tą, na tą kratkę wchodzimy, to trzeba od razu wywołać nie tylko, od razu po tym jak zrobimy forward, czyli do przodu, to trzeba wywołać sack, czyli podnieść. No bo załóżmy, że w następnej kratce jest sadzonka, no to on wtedy zrobi tak. Forward, czyli się tutaj przesunie i tutaj jest sadzonka, no to ją podniesie. No i powiedzmy sobie tutaj zakręci, zakręcił sobie, zrobi forward, tutaj jest sadzonka, podniesie ją i tak dalej, i tak dalej. No to można cudawianki robić z tego wszystkiego. Jeszcze są oczywiście żółwie bezprzewodowe, które są wygodniejsze, szczególnie jak chcemy się poruszać do góry, bo załóżmy, no nie podskoczymy dziesięciu kratek, a trzeba jakoś potem jakoś wydać mu komendę, żeby wrócił na dół. Ale o technologii bezprzewodowej pogadamy sobie innym zupełnie razem. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Przypominam, że w opisie do filmu są wszystkie kody źródłowe z dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia wkrótce.